Dzień dobry, nazywam się Monika Richardson, a moją gościnią jest dzisiaj Jolanta Balcerzak, Atelier Piękna i Harmonii w Łodzi.
Dzień dobry. Studio Płaskiego Brzucha też
A proszę bardzo, Studio Płaskiego Brzucha to jest coś, co naprawdę mnie intryguje i o tym również będziemy rozmawiać. To jest The Richardson Talk.
The Richardson Talk.
The Richardson Talk.
Zaprasza Monika Richardson.
Jolu, ty jesteś w branży kosmetycznej od paru lat.
powyżej dwudziestu.
Powyżej dwudziestu lat w branży. I różne miałaś pomysły na siebie i tak to jest, że te pomysły się czasami po prostu wyczerpują i trzeba zacząć robić coś nowego.
Tak, bardzo, y, działałam bardzo mocno w szeroko roz-, rozumianej kosmetologii, medycynie estetycznej, ale skupiłam się na wyszczuplaniu ciała, y, dopracowywaniu, zwłaszcza męskie brzuchy.
Mhm. Męskie brzuchy. To, to jest dla mnie rozczarowujące, bo chciałam o damskich brzuchach porozmawiać.
Zwłaszcza. Ale kobiety również jak najbardziej, z tym, że mężczyźni, y, te otyłość brzuszna dla mężczyzn jest, y, mało bezpieczna. To jest również zagrożenie zdrowotne, więc ja skupiłam się mocniej na tym, ale oczywiście też mam kobiety, też je wyszczuplam, też gubimy celulit, dopracowujemy ciało.
Mhm. Mhm. Dobrze, to musimy i o tym, i o tym koniecznie porozmawiać, bo rozumiem, że zajmujesz się tym do dzisiaj i że do dzisiaj w Twoim atelier w Łodzi można taki proces tworzenia płaskiego brzucha przeprowadzić.
Tak, jak najbardziej.
E, Zacznijmy od tych, od tych mężczyzn. Rzeczywiście tak zwany brzuszek piwny to jest coś, co, czego wielu mężczyzn po prostu szczerze nienawidzi i posuwają się czasami do ekstremalnych działań, odcinają <laughs> sobie ten brzuch po prostu, jakieś przeprowadzają zagrażające życiu operacje. Jak sobie ty z tym radzisz?
To jest wyzwanie, to jest cała terapia. To nie można powiedzieć, że skupiamy się tylko na wyszczupleniu brzuszka, bo wyszczuplony brzuszek to jest tak naprawdę przy okazji.
Mhm.
No ale przede wszystkim yy, moja terapia polega na y, zaleceniach okołozabiegowych.
Mhm.
Pracuję z urządzeniami, które rozbijają tkankę tłuszczową, wzmacniają mięśnie.
Mrożą czy grzeją?
Nie, grzeją.
Grzeją.
<laughs> Ja wyznaję, że słoninkę, słoninkę topimy, nie mrozimy.
Ciepełko jest fajniejsze. <laughs> Okej, fajnie.
<laughs> I u mnie się to sprawdza.
Mhm.
Więc bardzo mocno stawiam na taką systematyczność we współpracy ze mną.
Samodyscyplinę. Nie wymagam ogromnych ćwiczeń, nie wymagam katorżniczych diet, ale mam zalecenia, które opracowałam, z którymi pracuję prawie dwadzieścia lat i które naprawdę się sprawdzają. W połączeniu z urządzeniami jest mega.
Uchylisz rąbka tajemnicy, na czym te zalecenia po- polegają?
Tak, no przede wszystkim oczyszczę w bardzo naturalny sposób organizm, przygotuję go troszeczkę, no bo jeżeli jesteśmy otyli, no to w tym organizmie się dzieją różne rzeczy.
Szczególnie w jelitach zalega mnóstwo rzeczy, których nie potrzebujemy, prawda?
Dokładnie, dokładnie tak, więc należy się delikatnie odgrzybić, odkwasić, yy, zmienić trochę nawyki żywieniowe, zacząć pić wodę, no a reszta to w zależności od osoby. Yy, Zawsze jest kwalifikacja, zawsze jest wywiad przed zabiegiem i wtedy ja decyduję, co wprowadzam danej osobie, ale to wszystko jest naturalne, nie ma żadnych y, ciasteczek, y, cud i tak dalej.
Z tasiemcem. <laughs> Mhm.
Tak, nic takiego. Nie, po prostu pomagam y, przywrócić pierwotne funkcje organizmowi.
Mhm. Bardzo to brzmi intrygująco, ale powiedz, Jolu, bo u kobiet sprawa wydaje się jeszcze bardziej skomplikowana, bo jest coś takiego jak brzuszek menopauzalny, tak?
Czyli
Czyli nagle ta otyłość brzuszna powstaje w miejscu, w którym nie byłyśmy w ogóle nigdy grube, prawda?
tak.
Nawet kobiety, które są tak zwaną gruszką, czyli raczej tyją w biodrach, w udach, dostają tego brzuszka.
Tak, jest to
I co z tym wtedy?
przede wszystkim troszkę przeczekać, zacząć się ruszać, zacząć się mądrze odżywiać, bo tam są tak duże zmiany hormonalne, że rozbijanie tkanki tłuszczowej pewnie będzie super, ale będzie krótkotrwałe. Tu trzeba troszeczkę dłużej, mądrze popracować i takimi osobami też się zajmuję, chętnie pomagam, tylko że ta terapia trwa troszeczkę dłużej.
Mhm. Czyli?
Przygotowanie tej osoby do konkretnych zabiegów.
Dłużej, czyli ile?
Czyli najpierw jest wywiad, jak się odżywia, co robi, eliminuję błędy, pomagam znaleźć odpowiednią drogę dla tej osoby i dopiero później, gdy już sobie znajdziemy i wyczyścimy organizm i znajdziemy to, co on naprawdę potrzebuje, możemy robić zabiegi.
Mhm.
Inaczej to jest bez sensu.
Mhm. Czy możesz powiedzieć z czystym sumieniem, że masz sukces w swoich terapiach brzuszkowych?
Mam. Mam i niejednokrotnie usłyszałam, że zmieniłam życie ludziom, mężczyznom, zwłaszcza mężczyznom.
Mhm.
Kobiety, my się bardzo mocno przyjaźnimy z kobietami i my sobie na różne tematy rozmawiamy, ale mężczyźni nie są tak wylewni i gdy słyszę, że zmieniła mi pani życie, no to to jest dla mnie naprawdę sukces ogromny.
Mhm. Mhm.
Efekty, efekty są fenomenalne, bo już w ciągu dwóch miesięcy możemy zrzucić około dwudziestu pięciu centymetrów w obwodzie brzucha, bardzo zdrowo, więc I nie mamy obwisłej skóry.
Nie ma lepszej rekomendacji, wydaje mi się, to naprawdę zabrzmiało fantastycznie. Ale trzeba też powiedzieć, Jolu, że Ty masz ogromne doświadczenie właśnie w tych urządzeniach branży kosmetycznej, bo od lat się tym zajmujesz, dystrybucją, sprowadzaniem tych urządzeń, prawda?
Tak. Tak.
E, dostarczaniem ich do gabinetów. E, co to za urządzenia? Co o tym wiesz? Trochę o tym więcej powiedz.
Więc pierwszym takim urządzeniem to jest właśnie urządzenie do wyszczuplenia tkanki tłuszczowej. Ja pracuję na Medkonturze kilkanaście lat i tej, tą markę dystrybuuję na rynek polski. Drugie urządzenie jest to urządzenie do nieinwazyjnego liftingu twarzy, czyli odbudowa mięśni, regeneracja powięzi, pobudzenie kolagenu, elastyny własnego. Dla mnie, ja bardzo lubię naturalne terapie i na tym się skupiam i to urządzenie właśnie do liftingu twarzy jest urządzeniem nowym, nowym na skalę światową.
Mhm. Mhm. Mhm.
Moje urządzenie powstało w zeszłym roku. Jako pierwsza tutaj do Polski wprowadzam.
Gdzie je stworzono?
Urządzenie, urządzenie stworzo-, wytworzono w Korei, stamtąd je sprowadzam i jestem przedstawicielem firmy na rynek polski.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i bardzo mocno zachęcam, zachęcam do przyjrzenia się naturalnym terapiom. U nas w Polsce są dwa trendy. Jeden trend teraz, który się tak klaruje mocno, to są naturalne terapie, manualne masaże twarzy albo chirurgia.
Mhm.
<laughs> Odchodzimy już od y, y, iniekcji.
Pompowania twarzy kwasem hialuronowym.
Dokładnie dlatego, że są efekty uboczne. Już wiemy, że on nie jest biodegradalny, że on się przesuwa, nie wchłania, więc robi więcej szkody niż pożytku, ale to później.
Ty się zgadzasz z tym?
Y, ja się zgadzam z tym.
Mhm.
Tak, ja nie stosuję i chyba dwa razy w życiu tylko coś sobie wstrzyknęłam. <laughs> Y, uważam, że jednak dokąd można, dopóki możemy, zmuszajmy skórę i organizm do prawidłowej pracy.
Mhm.
Nie dajemy nic w zamian.
Mhm.
No jeżeli sobie wstrzykniemy kwas hialuronowy, no to nasz organizm przestaje produkować, bo jest, bo dostał informację, że jest wystarczająco.
Mhm. Mhm. Mhm.
To nie jest fajne. Ja jestem przeciwna, ale są różne szkoły.
No to wiadomo. A to urządzenie do nieinwazyjnego liftingu twarzy, jak ono się nazywa?
<laughs> F R E M. F R E M, naturalny lifting.
Mhm.
To jest urządzenie, nazwa od fali radiowej i elektromagnetycznej.
Mhm.
Działamy dwiema falami, właśnie radiową, elektromagnetyczną. Działamy już z poziomu komórkowego, czyli pobudzamy, pobudzamy komórki, pobudzamy mięśnie, one się zaczynają regenerować, no bo starzenie to zaczyna się nie od jakichś pojedynczych zmarszczek, tylko właśnie od tego opadania, gdzie, gdzie mięśnie nam spadają.
Mhm.
Z wiekiem, wiadomo, zanikają te mięśnie, więc należy je odbudować, należy zregenerować powięź, która Też jest albo właśnie przez ostrzykiwanie nadszarpnięta, albo przez złą dietę, albo i wiek.
Mhm. Mhm. Albo wszystko naraz.
Więc na... Albo wszystko, <laughs> albo wszystko naraz, tak.
Mhm.
Więc to jest naturalne.
Mhm.
Naprawdę efekt jest, po kilku zabiegach możemy cofnąć zegar biologiczny i to nie tylko wyglądu w rysach, ale w ogóle komórkowego, około siedem dziesięć lat, kilka zabiegów.
Mhm.
Wystarcza naprawdę na długo. Rysy stają się łagodniejsze, skóra jest bardziej zagęszczona, ta tkanka.
Mhm.
Zmarszczki wygładzają się, ja nie mówię, że znikają, ale wygładzają się. Twarz po prostu wygląda, jakby była dziesięć lat młodsza, wypoczęta, bo jest dotleniona, no bo jest gimnastyka, wiadomo.
Mhm.
Tlen, krew lepiej pompuje, więc jest do tego natleniona, nawilżona, no bo mamy własny kolagen, mamy elastynę i to jest to.
Mhm. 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 Próbowałaś tego na sobie?
Tak, próbowałam tego na sobie jak najbardziej, no ale już swoje lata mam, <laughs> więc yy, są efekt.
Tak?
Są.
Mhm. Mogę spytać, ile masz lat?
Skończyłam sześćdziesiąt?
Nie wierzę.
Tak. <laughs>
Skończyłaś sześćdziesiąt lat?
Tak, proszę, nie tak głośno. <laughs>
Nie no, proszę cię, wyglądamy jak równolatki, naprawdę. No teraz to już jest mi przykro.
No ty wyglądasz dużo.
<laughs>
<laughs> Nie, nie, nie.
No to ci naprawdę, Jolu, gratuluję, bo to znaczy, że to naprawdę, to naprawdę działa.
Dziękuję. Działa.
Ale powiedzmy...
Tym bardziej, że właśnie nie korzystam, nie korzystam z chemicznych, sztucznych.
Mhm. Wypełniaczy tego typu. Mhm. E, miałaś taki okres w swoim życiu, kiedy, kiedy miałaś wszystkiego dość po tych kilkunastu latach w branży.
Miałam. Miałam, tak, czułam wypalenie zawodowe.
Mhm.
To jest moja pasja. A pasja czasem, yy, w ogóle branża beauty, zdrowe odżywianie, to jest moja pasja.
Mhm.
I pasja czasem potrafi człowieka trochę zmęczyć.
No tak, bo inwestujemy tak dużo emocji, prawda? Tak dużo energii w to.
Dużo emocji, czasu, więc ja y, zamykałam się w tym swoim pięknym salonie, miejscu takim naprawdę super.
Mhm.
Tworzyłam sobie drugi świat, taki mój.
Mhm.
<laughs> I nie zauważałam, jak te lata tak szybciutko lecą, aż w pewnym momencie poczułam, że zaraz, no, no nie tędy droga.
Mhm.
Trochę się zmęczyłam, więc tak, z dnia na dzień bardzo szybko zamknęłam, sprzedałam urządzenia.
Mhm.
No i co? No i
Pojechałaś w podróż dookoła świata?
nie, najpierw poszłam do łóżka <laughs> na trzy miesiące.
Dobre.
Tak, musiałam się sobą zaopiekować. Myślałam, że to jakaś depresja, ale nie, to było po prostu takie zmęczenie, więc musiałam odreagować. A jak już się wyspałam, wyleżałam, poczytałam zaległości, założyłam adidasy i poszłam biegać.
Mhm.
Nienawidziłam biegać.
Mhm.
<laughs> Gdy pomyślałam o bieganiu, to już bolały mnie mięśnie, ale obiecałam sobie, że będę codziennie przez godzinę biegała.
Mhm. Mhm.
I biegałam przez rok.
Yy, na początku biegałam i płakałam z nerwów na siebie, co ja znowu odstałam.
Z wściekłości, że sama sobie to zrobiłaś?
<laughs> Tak. Czemu ja sobie to robię? Tak. Później y, zaczęłam dostrzegać, że ptaki śpiewają, że słońce świeci, że las pachnie. Zaczęło mi to sprawiać przyjemność i zdobyłam kondycji trochę, więc naprawdę super. Takim moim wyczynem to było dziesięć kilometrów sześćdziesiąt minut.
Mhm.
Nigdy nie biegałam, więc było naprawdę super i uważam, że na każde depresje, na złe stany bieganie.
Fantastyczne, no. Mhm. Ciekawe, że tak mówisz i bardzo wiele osób, również moich bliskich różnych, ma stany depresyjne w tej chwili i, i dla, dla niektórych ta depresja to już jest wiele miesięcy, dla niektórych wiele lat pracy i nic nie pomaga.
Tak. Tak.
Rozumiem, że jesteś jedną z tych osób, która mówi wyjdźcie najpierw na spacer, potem na trucht.
Przede wszystkim, tak, przede wszystkim trzeba wyjść. Poza tym dotleniony organizm inaczej funkcjonuje. Podczas biegu endorfiny, one naprawdę się tworzą. Zaczynamy inaczej myśleć. Zaczynają sprawy, które stawały, kiedyś były dla nas nie do przeskoczenia i jakimś ogromnym ciężarem.
Wydawało nam się, że stoimy przed ścianą. Okazuje się, że tam nie ma żadnej ściany, ona jest tylko w głowie naszej.
Tak, że tam nie ma ściany.
Mhm.
Dokładnie tak.
To ciekawe, że przeszłaś ten, co tu dużo mówić, kryzys, bo dzisiaj jesteś dużo silniejsza, prawda? I dzisiaj wiesz dokładnie, o co tobie chodzi.
Tak, tak, w ogóle jestem silną osobą. Jestem, ja byłam zmęczona. Yy, przepracowana, musiałam odpocząć, zrobiłam sobie taką fajną przerwę i jestem za nią bardzo wdzięczna, bo mogłam spojrzeć na swoje życie jeszcze raz, na spokojnie, przeanalizować, co jest dla mnie ważne, co mi służy, co nie.
Mhm.
Dzisiaj pracuję, ale już nie tak dużo. <laughs> Cieszy mnie, już mam czas na, na inne radości.
Mhm. Ale można się do ciebie zgłosić, nie, nie odmawiasz, nie odsyłasz ludzi.
Zapraszam, zapraszam. Oczywiście czasami trzeba trochę poczekać, ale jak najbardziej tak, zapraszam.
Okej. Do Atelier Piękna i Harmonii masz stronę internetową?
Mam stronę internetową w w w kropka atelier piękna i harmonii kropka p l.
Mhm.
Mam, jestem na Facebooku, jestem na Instagramie.
Mhm.
Można mnie znaleźć.
I jesteś w kontakcie ze swoim wewnętrznym ja, więc tym bardziej jesteś osobą godną polecenia.
Jestem, jestem. <laughs> Tak, dziękuję, tak, jestem spójna. Co wewnątrz, to na zewnątrz i odwrotnie.
Bardzo Ci dziękuję, Jolu, że przyszłaś do The Richardson Talk.
Pięknie dziękuję.
Życzę wszystkiego dobrego.
Pięknie dziękuję.
Jolanta Balcerzak, Atelier Piękna i Harmonii w Łodzi była moim gościem, a ja nazywam się Monika Richardson i po prostu pytam.
The Richardson Talk.
The Richardson Talk.
Zaprasza Monika Richardson.